Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest środa, 9 lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Jezus mówi, że nic nie wchodzi z zewnątrz do człowieka, co mogłoby czynić go nieczystym, ale to, co wychodzi z jego wnętrza, to może czynić go nieczystym. To, co Pan Bóg stworzył, to, co otrzymuje człowiek, jest piękne, dobre, czyste. Natomiast to, co często człowiek przetwarza albo brudzi, to może zdarzyć się, że niestety zniekształca to jego Boże dzieło. O tym, kochani, już wielokrotnie mówiliśmy w naszych odcinkach, że w dzisiejszych czasach dba się o ekologię, o ten świat, aby był czysty, aby był dobry. Natomiast czasem zapominamy niestety o ekologii serca, że tak jak na zewnątrz można naśmiecić, zabrudzić powietrze i ten świat, tak również można swoje środowisko duchowe zanieczyścić. Tym zanieczyszczeniem, tymi śmieciami, które gdzieś tam mogą zalegać w naszych sercach, w naszych duszach, są oczywiście grzechy, są złe myśli, złe uczynki, złe słowa. Kochani, świat przyrody, świat fizyki nie znosi próżni. Kiedy tylko gdzieś powstaje próżnia, bo czegoś zabraknie, natychmiast coś innego wchodzi w to miejsce i stara się wypełnić. Podobnie też w życiu duchowym zdarza się, że kiedy wyrzucimy z siebie na przykład jakieś zło, jakiś grzech, na przykład podczas spowiedzi, kiedy właśnie dbamy o tę ekologię naszego serca, naszej duszy, to kiedy wyrzucimy to zło, to to zło może z powrotem powrócić, więc dobrą praktyką jest, by to zło, które wyrzuciliśmy z siebie, zostało zastąpione przez coś dobrego. I dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus daje właściwie taki katalog różnych takich nieczystości, które wychodzą z człowieka, które zanieczyszczają ten świat i również są zaraźliwe, mogą też owładnąć drugiego człowieka. Spróbuję teraz zestawić takie przeciwieństwa. Pobawiłem się trochę patrząc na te grzechy, które Pan Jezus wymienił. Postanowiłem, że spróbuję znaleźć coś przeciwnego, coś, co może być takim antidotum na te złe rzeczy, które czasem są produkowane w człowieku. Na przykład zamiast pychy można przyjąć pokorę. Zamiast głupoty mądrość. Zamiast kradzieży umiejętność dzielenia się z drugim człowiekiem. Zamiast nierządu, cudzołóstwa czystość. Zamiast złych myśli dobre myśli, twórcze.
Zamiast zazdrości, umiejętność cieszenia się z drugim człowiekiem. Zamiast przewrotności, podstępu, taką szczerość, otwartość wobec drugiego człowieka. Zamiast obelgi, dobre słowo budujące. Zamiast zabójstwa, bohaterstwo. Często zdarza się, że nasze produkowanie zła i wydalanie na zewnątrz wraca do nas jak bumerang. To jest tak jak z taką bajką o psie, który wszedł do pomieszczenia, gdzie było 1000 luster. Wtedy akurat miał taki pieski humor. Wszedł do środka, wyszczerzył swoje kły, najeżył swoją sierść i zobaczył 1000 psów, które zrobiły dokładnie to samo, co on. Natomiast kiedy innego dnia wszedł do tego samego pomieszczenia, gdzie było 1000 luster, zamachał ogonkiem i zobaczył 1000 przyjaciół, 1000 takich piesków, które gdzieś tam przyjaźnie na niego spojrzały i cieszyły się z jego obecności. To samo jest, kochani, z nami. Nie produkujmy zła i nie wysyłajmy na zewnątrz żadnych złych sygnałów, bo one mogą po prostu wrócić i mogą się zemścić na nas. Pan Jezus pragnie, abyśmy to, co gdzieś tam wyprodukujemy złego, zastąpili tym, co jest dobre, a wtedy tylko i wyłącznie skorzystamy. Przyjmijcie, kochani, teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.